Siema, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w GTA tryb fabularny. Naprawdę mam tyle pomysłów teraz na jakieś fajne rzeczy. Zastanawiam się tylko, no bo tak mamy tak naprawdę dwie serie. Jak dowiecie się jutro, to mamy trzy serie już, znaczy trzy. Tak naprawdę nie jest seria, tylko to jest taka, wiesz, krótki metraż, takie może dwa odcineczki, chyba że chcecie oczywiście tą serię, no to napiszcie w komentarzach, ale to dopiero jutro, jak zaczniecie odcinek. Teraz zajmujemy się fabułką, jedziemy w wyznaczone miejsce, jedziemy do... Gdzie jedziemy? Jedziemy do... Na misję, nie? Teraz tak, zastanawiam się, co możemy porobić, bo... Co możemy jeszcze nagrać? Jak chcecie, dajcie jakiś pomysł w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym, jakąś tam mam serię, coś, tylko niestety ciężko mi jest ogarnąć na razie osoby do nagrywek, dlatego że no zwyczajnie po prostu ludzie teraz, wiesz, nie chcą nagrać, a ja mam akurat bardzo dużo czasu ostatnio, więc mogę dla was takie właśnie filmy nagrywać, do tego macie to daily, bo tak to gdybym nie mógł, to bym po prostu tego nie nagrał, proste, nie robię tego z przymusu, więc możemy, aha, fajnie, mogą sobie pojechać, ja tak to cofałem. Idziemy tutaj, nie wiem, co będziemy tutaj robić, więc jeżeli chcecie oczywiście jakąś jeszcze inną serię, oprócz tej, której będzie jutro właśnie pokazana, zostawcie łapę w górę i subskrypcję na kanale. A teraz tymczasem wchodzimy do... Nie wiem, gdzie w sumie wchodzimy, zobaczymy. Jaka będzie cutscenka.
Hello.
Come in, come in.
Thanks.
No.
You must be Michael.
Yeah.
You know, I used to have three secretaries.
Tygrys.
Now I have to make my own coffee and give myself a happy ending. See, the ships are coming in. But the walls will hold us.
Nelson in Naples.
Pluto? I said Mars, you cocksucker!
Shoulder of Orion. 2.
Devin Weston said you were a fan.
Huge fan.
Tell me, Michael, Devin Weston, does he want you to bump me off?
No, not at all. He said you were retiring, but might need some help on a movie.
Only assholes retire, Michael.
O nie, nie, nie.
Him and my son, they want to put me out to pasture so they can turn this place into condos or a theme park or something.
But this place is a dream factory.
Well, maybe they have different dreams. Some days, I don't blame them. You know, they always say, never work with children or animals. Well, I want to add to that list. Never work with directors or actors. This picture is going to kill me.
All right. So what's it about?
It's perfect. Set in Liberty City.
Meltdown. It's all being shot on green screen right out back there. We take a look at the financial crisis, and then we boil it all down into a really simplistic battle between two yuppies.
No.
Lots of training montages.
So what's the problem?
Milton McElroy. I cast him in the second lead because he's cheap. Zero talent, incidentally. Well, he's got this new agent, Rocco Pelosi. He's been hassling us about renegotiating the deal.
No.
So now he's holding up shooting until he gets paid.
That sounds problematic.
It would be if the director wanted to shoot. Anton Baudelaire. Ever heard of him?
Mamy go zabić pewnie, czy coś.
That doesn't surprise me. Now he's having a mental breakdown, pissing all over himself who knows where.
No. I co teraz?
All right.
I co teraz?
Looks like you got yourself that new assistant.
Aha.
But no happy endings.
I love you already.
Nie wiem, co mamy zrobić tak naprawdę, ale wracając do tematu odcinków, no to postaram się, żeby w najbliższym czasie z kimś odcinek się pojawił. I niech nie mówi mi nic, już ja sobie tam dam radę. Po prostu chciałbym, żebyście powiedzieli mi też... Postaram się nagrać z kimś odcinki, nie obiecuję oczywiście, ale postaram się to zrobić, bo no jest to fajne, no wiem, że lubicie jak są na kanale inne osoby niż tylko ja. Co te serie, które wymyśliłem, czyli Droga do UFC i no jest dobra, o. Jest droga, dobra. Tylko widzicie, ja jak nagrywam sam, to wiecie, nie mam tego takiego, jest fun, nie? Bo cieszę się, że mogę sobie pograć fabułkę i przy okazji też. Tylko nie wiem, czy jeżeli robię daily jeden odcinek na dzień, czy to taka jedna fabułka taka właśnie, to nie jest za mało troszkę. Że w sensie, że jeżeli to by był wartościowy film, który ja kręcę nawet długo, ale ja montuję film z fabułki chwilę, bo tak naprawdę nie do... Kurde mol! Tak naprawdę montuję go pół godzinki, albo 40 minut, no tak, plus minus, nie? I przy okazji nagrywam to też pół godzinki, więc poświęcam godzinkę na to, a nagrywam takich odcinków w dniu dwa. Więc ja mam na dzisiaj nagrałem już pierwszy odcinek może nowej serii, może nie. Na YouTube nie powiem wam jaką, żebyście mieli na jutro, nie, może nie niespodziankę, bo to za duże słowo, ale żebyście mieli takie super, no surprise, no niespodziankę będziecie mieli po prostu, jak sobie zobaczycie.
Niektóre rzeczy, jakie może się ucieszycie, a może to będzie dla was problem. Teraz zobaczmy, co się tu będzie działo w GTA, bo gadamy tylko o moim kanale, a powinniśmy pogadać sobie o...
How you like this space? It's gonna be an EDM paradise. There's gonna be sparkles stuck in bottles, implants, tramp stamps, all the real shit.
A chcę zobaczyć, o czym gadają.
That's Pelosi Entertainment. Now give me a minute here, just a minute. Gotta go grab something inside. Johnny, we nearly got the club. We're finally a go. Now you take care of these guys. No cold feet. Okay? Let's go.
Tylko żeby Rico się nie zorientował, spoko.
Hard to tell with these mob guys. I don't know if he actually wants to turn it into a convent. Burn it down, claim the owner as his own. You've seen them TV, right? It's the guy that scammed Miranda. He wants to do both. You know, make the cash out and have the state no competition.
Idziemy na lądowisko? Nie było to jakieś ciężkie.
Hello? This is restricted access. Stop there, shithead. I gotta call the boss if anyone comes on site.
Co, teraz nie mogę tu wejść? Aha, no to nieźle.
They better have a fat envelope from Public Works.
Nie wiem, nie zabijam ich.
They might be too high to notice, but this roof will come down on their heads.
A może muszę? No to pięknie. Tutaj mam nadzieję, że jest otwarte. No i co ja mam zrobić? Czekajcie. Pomyślmy. Tutaj coś jest na bank. Dobra, poczekajcie tutaj. Pyk. No, mówiłem, że to coś...
Come on, come on.
Day trip's over, gentlemen. You're going back to set.
Oh, who's this? Who's this jackass? Hey, you!
Uuu, co jak ty do niego mówisz, ty?
Turns out these guys are in love with their contract. They'll be going back to the set with me.
Can you believe this fucking clown?
No! This guy's all mine!
Aha, okej. No dawaj. No dawaj, gościu, no uderzaj, no. Ty, on nawet na mnie nie patrzy, ty, to jak ty chcesz ze mną wygrać? Dobra, lejemy. No.
All right, spray tan. We're gonna make a new deal. You leave my people alone, and I don't toss you off this roof.
All right, yeah. Okay, sure, man, sure.
<laughs>
All right.
No i fajnie.
Let's get back to the lot.
To możemy nawet dwie misyjki dzisiaj zrobić w sumie, bo... Aha, i dlaczego wszedłem od tej strony, nie wiem.
We are not going anywhere.
Look, you can bully him, but you can't bully talent, buddy. We are not shooting until I get a new deal. Can't bully talent? Just watch me. You're gonna be a good boy when I'm done. I don't know who you think you are. Jumped up studio security? I ain't security. I'm
Dobrze, no już straszę ich.
If you give me a rock, I'll do any picture you want. You're more sensitive than you let on. I can tell. Whoa! That was a trigger I want to use.
Co teraz? I co teraz? I co teraz? Ha, i co teraz?
Be reasonable. Enough! <laughs> Enough! All right, I'll do the shitty movie <laughs> for the shitty money. I'll do anything you want. I'll blow you. And just stop! Finally, you come to your senses. I'll take you to the studio.
No i tak to się robi.
What? I think you owe an apology to Mr. Richards. What I'm being paid? No, you should apologize to me. A brutal honesty, bud. You're not that good. It feels phoned in.
Musimy popsuć helikopter, ja pierdolę.
At all.
Ale taki fajny.
You're kidding me, right? I am an artist, dude. You're apologizing. When you
No, dobra. Schodzimy i jest. Bardzo ładnie. Kurde, po co tyle krzyku? No.
I know Solomon is anxious to see you.
<laughs> What a wonderful surprise.
No.
Anton, my boy, you're an artist, I know that. And this story is the best kind of art. A simplistic, cliche-ridden pile of dross that you will turn into magic. Get a grip. I love you.
So Solomon, Milton here has a little something he wants to say to you. Say it.
I just want to say that I'm sorry for any misunderstanding, sir. And I appreciate all the opportunities that you've given me.
Aha.
Of course, of course. Michael, what can I say? You're a natural. I love you.
You're too kind.
No, no, I mean it. I don't mean to But would it be okay if I gave you a shout?
<laughs>
This shoot seems cursed for some reason or another. I need an associate producer.
Uuu.
I'd love that.
We'll talk soon. I gotta go.
Oh, hell yeah.
Współproducentem by był. To było kozackie. Nie zrobię wam tego, jeszcze sobie zrobimy jedną misyjkę, żeby nie było. Teraz już muszę zrobić Franklinem, bo tutaj widać, że ma. Więc przełączamy się na Franklina jakby nigdy nic. Zobaczymy, co chłopak robi. Pewnie siedzi tutaj gdzie zawsze. Albo w hausie, no. W hausie albo na motorku, bo go znam. Co i to i wiadro na 100% zniknie albo coś. A. Dobra. Nie ma co. Bierzemy autko. Gdzie możemy pojechać? Możemy pojechać tu, tu i tu. No, jedziemy tu. No i okej. To trzeba, wiecie. Dobra. Pyk, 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 pyk.
Wow! Oho. <laughs> Zabiłem Franklina. On jest gwiazdą UFC. Za niedługo będzie gwiazdą UFC. Wpadajcie na nie jutrzejszy odcinek, bo jutro będzie odcinek z czego innego, a no to za 2 dni. Za 2 dni wpadajcie, zobaczcie, co tam, bo już będą przygotowania do... O nie, znowu tu.
Będziemy się przygotowywać do UFC, do walki na UFC, jeszcze nawet nie wiemy z kim, ale już UFC się dowiemy w kolejnym odcinku, drogi do UFC się dowiemy, bierzemy jakiekolwiek tam autko. Kurde, ale brzydka pogoda.
No i co teraz?
Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at Facade.
Man, we must read different magazines.
And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran. He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
Okay, dog, chill, shit, chill.
No.
I got you, man. What's the play?
I'm reliably informed that he has a weakness for working girls. There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out, and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price. <laughs>
All right, homie, I'll be in touch.
Co? No nie wierzę, ty, będę tym złomem jeździł. No dobra, no. Czekajcie, wezmę sobie motorek, załatwię. Pyk. Dobra. O, jaki fart, bo mogłem trafić.
Damn, that must be my girl.
No, okej. Uuu. Dobra. Zaczynamy akcję, wow. Czekajcie, teraz jakbym...
You know, I don't even feel bad about it.
No. Siema. No widzicie, już jesteśmy. Mała misyjka. Wow. To nie było w planach. <laughs> Aha, 5000, fajnie. Zawsze coś, nie? Zawsze oddałem za mój szpital, którym już byłem dwa razy w dwóch odcinkach z fabuły. Co ja robię? No nie wiem, wydaje mi się, że to by było na tyle. Jeszcze nakręcę dla was teraz ten jeden odcinek teraz z Franklinem, dwie misyjki zrobimy dla was, ale to zobaczcie już, nie wiem w sumie kiedy. Dużo jest dni daily, więc jeszcze pewnie zobaczycie. Dzięki, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!